Co roku w styczniu spotykamy się w Filharmonii Rzeszowskiej tutaj, aby wspólnie połamać się opłatkiem, podsumować rok miniony, podyskutować wspólnie, co nas czeka w kolejnym roku, w roku dwa tysiące czternastym. Mamy za sobą trzynasty rok. Trzynastka dla niektórych jest szczęśliwa, dla niektórych pechowa. Dla nas trzynastka była rokiem szczególnym w roku ubiegłym, bo mieliśmy za sobą jako partia, Klub Parlamentarny Ludowcy na Podkarpaciu wiele doświadczeń. Niektóre z nich były bardzo trudne. Ale miarą siły każdej partii, każdego stronnictwa jest to, jak potrafi wydźwignąć się z różnych, nawet najgorszych problemów. Ja wierzę w to, że działacze Polskiego Stronnictwa Ludowego, ludowcy Podkarpacia, potrafią podźwignąć się z każdych problemów, nawet i tak, które doświadczyliśmy w trzynastym roku. Drodzy Państwo, ale trzynasty rok to także sukcesy i doświadczenia parlamentarne Polskiego Stronnictwa Ludowego. Ustawie, która była autorstwa ministra Władysława Kamysza-Kosiniaka o tak zwanych urlopach rodzicielskich wydłużonych aż do roku. To jest początek tej tak zwanej polityki prorodzinnej, której w Polsce bardzo potrzeba. Tej polityki potrzeba bardzo w Europie. Trzynasty to także rok dużego polskiego państwowego sukcesu w negocjacjach w Brukseli. Prawie sto piętnaście miliardów euro to największa kwota z wszystkich państw członkowskich. Kwota, która ma być przeznaczona na rozwój Polski, na inwestycje, na innowacje, na przedsiębiorstwa, na infrastrukturę, na naukę, na rozwój, na rolnictwo i na dopłaty bezpośrednie. Ta kwota ma być w ciągu najbliższych siedmiu lat, czternaście dwadzieścia, spożytkowana dla dobra ludzi, dla dobra Polaków, po to, żeby zmienić wygląd Polski. A myślę, że każdy dzisiaj rozsądnie myślący i patrzący uczciwie, obiektywnie Polak Wie, że środki unijne w ostatnich siedmiu latach, w ostatniej perspektywie polskie samorządy, miasta, naszą wieś, gminy bardzo zmieniły. I to nie tylko w wymiarze dopłat bezpośrednich, ale właśnie głównie w inwestycjach. Inwestycjach infrastrukturalnych, drogowych, kolejowych, lotniczych, miejskich, samorządowych, ale inwestycjach także w firmach, przedsiębiorstwach, w gospodarstwach, w zakupie maszyn, urządzeń i sprzętu. Łącznie w ciągu siedmiu lat na wieś, na rolnictwo, na modernizację, na dopłaty przeznaczymy czterdzieści dwa i pół miliarda euro w ciągu siedmiu lat. To są niebagatelne wskaźniki. W wymiarze polskim, państwowym za rok dwa tysiące dwunasty prawie dziewiętnaście miliardów euro sprzedanych produktów rolno-spożywczych na rynki świata, wschodu i zachodu. To nie jest przypadek. To jest efekt ciężkiej pracy Polaków, rolników, przedsiębiorców, przetwórców. W każdym miejscu widać tą pracę Polaków. W roku ubiegłym zgłosiliśmy projekt ustawy ponadpartyjny, żeby w Polsce utworzyć Polską Agencję Kosmiczną, która będzie koordynować te programy dla przyszłości. Wszystkie kraje unijne mają taką agencję kosmiczną. Unia Europejska ma swoją Europejską Agencję Kosmiczną z siedzibą w Paryżu. Wydaje się miliardy euro na pracę w przemyśle satelitarnym, najbardziej innowacyjnym, najbardziej nowoczesnym. Polska musi też doganiać te kraje. Ta perspektywa kolejna do roku dwudziestego ma spowodować, że Polska za tych siedem lat będzie państwem, gospodarką konkurencyjną z innymi gospodarkami świata. Ale wszyscy też wiemy, że rok trzynasty był rokiem, gdzie mieliśmy widoczne, mocne oznaki kryzysu. Straconych kilkadziesiąt tysięcy miejsc pracy, spowolnienie gospodarcze, nowelizacja budżetu. Ale dzisiaj można powiedzieć już, że to wszystko, co wykonano w roku ubiegłym, było potrzebne, bo już trzeci kwartał, czwarty kwartał roku ubiegłego były pierwsze oznaki wzrostu gospodarczego w Polsce. Te oznaki są dzisiaj też. Plany, prognozy w budżecie, zapisy są takie, iż mamy w przyszłym roku wzrost na poziomie dwa i pół procent P K B. A to oznacza, że Polska może się dalej dobrze rozwijać. Rok dwa tysiące czternasty rozpoczął się także dobrą nowiną w ostatnich dniach, bo było to dzięki naciskom naszego klubu parlamentarnego Polskiego Stronnictwa Ludowego, dzięki także pracy prezesa Piechocińskiego, który ciągle mówił, że w budżecie potrzebne są środki na drogi lokalne. Udało nam się wydyskutować i wynegocjować z Platformą, że mimo budżetu uchwalonego w grudniu, jeszcze teraz w czasie prac w Senacie, a później w Sejmie, Będą środki na drogi lokalne. Na ten rok łącznie będzie kwota dziewięćset milionów złotych z budżetu państwa na drogi gminne, powiatowe, drogi lokalne. Szanowni Państwo, ale przed nami wydarzenia polityczne. Wybory europejskie w maju tego roku, a na jesień ważniejsze wybory samorządowe. W obu tych wyborach P S L na Podkarpaciu wystawi solidną reprezentację. Jeśli będzie piąty mandat europejski w Polsce dla P S L-u, to może być dla Podkarpacia. Ale już szybko, na jesień tego roku są wybory samorządowe. Wybory, gdzie wielu dzisiaj tu siedzących wójtów, burmistrzów, radnych, starostów przygotuje najlepsze listy. Wierzę w to, że w tych wyborach P S L jako partia lokalna, partia Polski lokalnej, partia poza wielkim miastem pokaże, iż potrafi w tych wyborach samorządowych utrzymać nie tylko to, co dziś zdobyła, czyli wielu wójtów, burmistrzów, panie i panów, starostów, radnych, ale potrafimy także poszerzyć nasz elektorat i powiększyć nasze gospodarstwo ludowe, żeby jeszcze więcej mądrych, dobrych gospodarzy zafunkcjonowało w samorządach gminnym, powiatowym i wojewódzkim. Dzisiaj z okazji nowego dwa tysiące czternastego roku w imieniu Zarządu Wojewódzkiego Polskiego Stronnictwa Ludowego na Podkarpaciu, w imieniu moich zastępców, wiceprezesów, w imieniu klubu parlamentarnego, którego mam przyjemność od prawie dwóch lat mu przewodniczyć, chciałem wszystkim ludowcom Podkarpacia, wszystkim tu zgromadzonym na sali, tych, którzy zostali w domach, w gminach, powiatach, przekazać najserdeczniejsze życzenia noworoczne. Oby ten rok dwa tysiące czternasty był rokiem pomyślności, rozwoju, spokoju i pokoju, żeby był rokiem obfitości, żeby był także rokiem rozsądnej, ciężkiej pracy dla dobra Podkarpacia. Dziękuję bardzo.
Szanowne koleżanki i koledzy, pytamy się, co to jest polityka, to myślę, że tak esencję w bardzo krótkiej definicji może, możemy usłyszeć w hymnie Z M W. Od grud czarnej ziemi Polskę pięknić i uładzać do niebieskich pował. Ta definicja polityki w wydaniu ludowym, P S L-owskim może być zdefiniowana w trzech słowach. Żywią, bronią, gospodarują. Życzę sukcesów i, y, szczęścia dla Was, dla najbliższych, dla Waszych rodzin. Dużo radości na ten, y, nowy rok. Dzięki.
Najbardziej aktywne i zaangażowane w pracę dla Polskiego Stronnictwa Ludowego na Podkarpaciu.
Bernadeta Dżugan.
Proszę Państwa, Tomasz Bury.
Oto Andrzej Chrabąszcz,
Proszę Państwa, Marek Kot.
Dariusz Sobieraj,
Proszę Państwa, Ewa Gołębiowska.
doktor Zygmunt Sosnowski,
Proszę Państwa, Paweł Midura.
Grażyna Borek.
Szanowni Państwo, Andrzej Wróbel.
Proszę Państwa, Marek Owsiany,
Szanowni Państwo, Stanisław Bartman.
Tadeusz Gospodarczyk,
Arkadiusz Bęben.
Sławomir Porada,
Pan Władysław Stępień.
Magdalena Andrzejak-Klecha. Specjalna nagroda dla kolegi Jana Burego. Proszę Państwa, wieloletni poseł na Sejm, przewodniczący Klubu Parlamentarnego Polskiego Stronnictwa Ludowego, pomysłodawca Forum Innowacyjności oraz najbardziej wpływowy polityk Podkarpacia. Tak mówią w mediach.
Błogosławionego roku wszystkim życzę, a tym, którzy zostali odznaczeni, także gratuluję.